Z tej strony xNyamekx i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was nową aktualizację, więc zapraszam do oglądania. Ok, zaczynamy sobie od poczty. Tutaj, kolekcja specjalnych klocków jest już dostępna. Jak się masz, odważny Nyamcat? Pierwsza tegoroczna aktualizacja moich sklepów to coś niesamowitego. Kolekcja specjalnych klocków. I to nie takich zwykłych, bo wszystkie mają wyjątkowe funkcje. Niektóre cię uleczą, inne zadadzą obrażenia, a jeszcze inne, cóż, musisz się przekonać na własne oczy. Jakie specjalne klocki powinnam jeszcze dodać? Owo, ale to jest fajne, wow, to ten krzak jagód, to ten dziwny taśmociąg smołowy, jakaś ta kolorowa smoła, jakieś kolce, których nie widziałem. Dobra. Jeszcze mam dla Was taki mały komunikat, że możecie u mnie wygrać uśmiech. Wystarczy, że napiszę, że w komentarzu pod tym filmem podacie sekundę, kiedy to się wyświetla i napiszecie, kto to jest. To wtedy dam wam uśmiech, tylko jeszcze napiszcie nazwę, okej. A więc, o matko, 20 tysięcy za krzak jagód? Okej, kup. Ura. Kolce. Gorąca smoła. A to jest magnetyczny taśmociąg. Dobra, zbudujemy sobie teraz z nich świat. Zbudujemy sobie najpierw jakiś nowy świat i sobie tutaj przetestujemy te klocki. A więc spoko, tutaj damy sobie takie coś. Najpierw to damy na czarny kolor. I sobie weźmiemy te nowe klocki. Tutaj weźmiemy od gorącej, zaczniemy od gorącej smoły. Pomalujemy sobie podłogę. O, to jest ładne. Okej, jeszcze by się przydało tego magnetycznego taśmociągu. Trochę. O tu na przykład. O kurczę, ale to ma ładną animację. Okej, chyba jest spoko. Dobra. I jeszcze damy sobie te krzaczki jagód i kolce też. O nie. Dobra, krzak jagód tutaj. Takie krzaki jagód. Bardzo ładne są. Jeszcze chyba im można koloru zmieniać. I te kolce, no są spoko. O, im też można zmienić kolor, na przykład taki brązowy. Wow. I teraz jeszcze można sobie to zmienić, na przykład co można? A, to tego krzaka, dobra. To wszystko jasne. Jeszcze damy sobie tutaj trochę tego magnetycznego taśmociągu. Wow, ale ta kolekcja jest super, znaczy ta aktualizacja jest super. A więc, dobra, to ja zapiszę ten świat i wrócę za chwilę. Nazwijmy sobie ten świat nowe klocki. Okej, podzielimy się z przyjaciółmi. O, i teraz sobie w niego zagramy. To tutaj klikamy na zagraj, czat. O. Wow, ale super. I jeszcze ta gorąca smoła. Dobra, no to czegoś lepszego się spodziewałem. Wow, ale to szybko leczy. Oj, to...
Wow, no to nieźle, bardzo mi się to podoba. Bardzo dobrze stworzone, no faktycznie to są jakieś unikalne klocki. Ta smoła trochę ta wolno zabiera HP, ale dobra, nie wnikam. A teraz, ale szybko uleczają te. Trochę to jest taka odmiana klocka super leczenie, moim zdaniem. Tak trochę. O. No i magnetyczny taśmociąg też bardzo ładnie tak wygląda, taki niebieski. Myślałam, że to będzie się nazywać smołowy taśmociąg albo coś w tym rodzaju. Ale jak widać się myliłem. O, fajne są te klocki. Te krzaki jagód to się będą przydawać mi na pewno, bo są ładne. Jeszcze tak do wielu czatów. A kolce, no powiedzmy, że może też. Magnetyczny taśmociąg pewnie też. A więc dobra, ja już Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba i łapkę w górę, a ja się już z Wami żegnam. Pa, pa, kotki!